Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na tarota tygodniowego. Najpierw zaczniemy od osób spod znaku Barana. Zobaczymy, jaki będzie tydzień od 23 do 29 września dla osób spod znaku Barana. Baran od 23 do 29 września. Jaki będzie tydzień dla osób spod znaku Barana? No tutaj karty przede wszystkim pokazują, że w przyszłym tygodniu będziecie musieli wykazać się cierpliwością. Przyjdzie Wam na coś troszeczkę dłużej poczekać. Tutaj karty też pokazują, że możecie poczuć się troszeczkę niepewnie, możecie poczuć się, że czegoś nie rozumiecie, czegoś nie wiecie, możecie poczuć się troszeczkę gorzej. I ten taki Wasz dyskomfort może u Was powodować mężczyzna, którego już znacie. Mężczyzna bardzo atrakcyjny, mężczyzna pewien siebie. I tutaj też karty pokazują, że jeżeli jesteście na przykład osobami stanu wolnego, to w przyszłym tygodniu macie szansę poznać właśnie kogoś takiego, z tym, że do tego spotkania może tak szybko nie dojść, może się coś przeciągnąć, coś opóźnić i właśnie Wy przy tym mężczyźnie możecie się czuć tak bardzo niepewnie. I tutaj też karty pokazują, że ze względu na jakąś sytuację, która będzie się właśnie wiązała z czekaniem, z cierpliwością, z Waszym jakby takim gorszym samopoczuciem, jeżeli chodzi o pewność siebie, to wszystko będzie powiązane właśnie z mężczyzną, którego już znacie. To teraz sprawdzimy osoby spod znaku byka. Zobaczymy, czego Wy możecie się spodziewać w przyszłym tygodniu. Byk, tydzień od 23 do 29 września. Byk od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku byka? No tutaj karty pokazują, że będą jakieś zmiany. Zmiany dotyczące Waszego postrzegania świata, jakieś takie sytuacje, które muszą się wydarzyć, które spowodują u Was właśnie taką wewnętrzną metamorfozę. To coś będzie powiązane z przeszłością, z tematami z przeszłości, z ludźmi z przeszłości. Ktoś powróci. Z tym, że tak jakby powraca jakiś temat, który dla Was jest jakby pewnego rodzaju transformacją, ale Wy w tej całej sytuacji nie czujecie się komfortowo. Czujecie, że musicie stawić opór temu, co przychodzi do Was z zewnątrz. Być może poczujecie się napastowani, być może poczujecie, że musicie czegoś bronić, tak jakby swojego zdania, swojej osoby. Tutaj karty ewidentnie pokazują, że coś, co jeszcze właśnie nie zostało zakończone, coś, co się ciągnie już za Wami dłuższy czas, w przyszłym tygodniu powróci i to będzie dla Was coś takiego bardzo niekomfortowego. Tutaj karta szóstki kielichów może też stricte właśnie oznaczać dzieci, że jeszcze jakiś temat powiązany z Waszymi dziećmi nie został zakończony i w tym przyszłym tygodniu właśnie będzie taka sytuacja, która spowoduje to, że Wy poczujecie się atakowani z zewnątrz. To teraz bliźnięta. Zobaczymy, jaki będzie przyszły tydzień dla osób spod znaku bliźniąt. Bliźnięta, tydzień od 23 do 29 września. Bliźnięta, co się może wydarzyć u osób spod znaku bliźniąt? No tutaj karty pokazują przede wszystkim tak. Ważną rolę w przyszłym tygodniu odegrają dwie osoby. Jest jakaś kobieta. Kobieta być może, z którą macie pewnego rodzaju spinek, być może się z tą kobietą nie dogadujecie. Tutaj karta też może pokazywać jakąś osobę pracującą w urzędzie, panią lekarz. Dalej mamy kartę rycerza kielichów, czyli osoba, która Was w pewien sposób adoruje, która jest przy Was, która mówi coś miłego. I być może te dwie osoby są właśnie w Waszym miejscu pracy, o czym tutaj może mówić karta ósemki mieczy. W każdym bądź razie największym jakby takim wydarzeniem, taką sytuacją, która będzie miała miejsce w przyszłym tygodniu, będzie jakaś sytuacja teoretycznie, która będzie powiązana z dwiema osobami. Na przykład z Waszą przełożoną, z jakąś z koleżanką z pracy i jakimś takim adoratorem, jakimś kolegą, który być może Wam mówi miłe słówka, a ta właśnie koleżanka, w cudzysłowie oczywiście, jej być może się to właśnie nie podoba i tutaj też mogą być różnego rodzaju spięcia, jeżeli właśnie chodzi o tego typu tematykę. To teraz raki. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Rak, tydzień od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku raka? Rak do 29 września. No tutaj karty u Was pokazują jakąś taką sytuację, której się tak naprawdę obawiacie. Jest jakaś informacja, jakiś dokument, jakaś taka historia, która powoduje, że na jaw wychodzą Wasze wszelkiego rodzaju obawy, jakieś takie pseudo koszmary senne. Jest jakaś historia, przez którą nie możecie spać po nocach. Być może o tej całej sytuacji dowiadujecie się właśnie drogą zdalną. No tutaj ewidentnie, jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, karty Was przestrzegają, że będzie coś takiego trudnego, jeżeli chodzi właśnie o załatwianie trudnych spraw. Tutaj też karta Asa Mieczy może mówić o różnego rodzaju rozstaniach, o tym, że na przykład się z kimś rozstaniecie, być może to Wy zostaniecie porzuceni lub to Wy kogoś porzucicie. I z tego względu też tak naprawdę będzie Wam ciężko w przyszłym tygodniu. Bo tak jak powiedziałam, karta Księżyca pokazuje takie sytuacje, w których te Wasze największe obawy, które macie głęboko w sobie, one wychodzą na światło dzienne. Tutaj te karty też przestrzegają, żeby nie do końca ufać wszystkim tym osobom, które znajdują się w Waszym najbliższym otoczeniu. Teraz osoby spod znaku lwa. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Lew, tydzień od 23 do 29 września. Lew, co się może wydarzyć u osób spod znaku lwa? Lew, 23, 29 września. O, u lwów będzie bardzo sympatyczna, bardzo miła jakaś historia. Tutaj ktoś podąża w Waszym kierunku. Ktoś dosłownie może właśnie Was odwiedzić, do Was przyjechać. Tutaj też mogą płynąć do Was jakieś informacje z daleka. Coś na temat Waszego teoretycznego spełnienia marzenia. Karta Gwiazdy mówi o tym, że jest szansa, jest nadzieja na to, żeby spełnić swoje zamiary, swoje plany, swoje najskrytsze marzenia. To coś będzie czymś takim bardzo pozytywnym. Będzie to taka historia, która spowoduje, że zobaczycie to światełko w tunelu. Tutaj karty też mogą wskazywać na jakąś imprezę plenerową, bo bardzo często właśnie o tym mówi karta Gwiazdy, że będzie coś miłego. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, macie szansę poznać swojego idealnego partnera, swoją idealną partnerkę. Możecie poznać tę osobę właśnie poprzez drogę zdalną lub podczas jakiegoś wyjazdu. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, ten nadchodzący tydzień zapowiada się naprawdę fajnie. Teraz panny. Zobaczymy, co tam u Was. Panna, tydzień od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Panny? Panna do 29 września. No tutaj karty pokazują jakieś sytuacje stresowe. Będzie jakaś historia, która spowoduje u Was takie zwątpienie. Może poczujecie, że nie ma wyjścia z danej sytuacji, że tak naprawdę utknęliście w jakimś miejscu. To może być spowodowane jakąś informacją, jakąś wiadomością. Tutaj karty, mam wrażenie, że bardziej Was przestrzegają przed tym, żeby przede wszystkim nie poddawać się, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu, że tak naprawdę powinniście spojrzeć na daną sytuację całkowicie inaczej. Być może też karta Asa Mieczy pokazuje, żeby się odciąć od tego, co jest właśnie dla Was w pewien sposób destrukcyjne.
przed osobami, przez które Wy cierpicie, być może przez osoby, które w pewien sposób Was ograniczają. Tak więc tutaj u osób spod znaku Panny ten przyszły tydzień może się okazać właśnie takim tygodniem, gdzie zechcecie coś wreszcie skończyć, to co Wam przede wszystkim nie służy, jeżeli chodzi o Waszą psychikę, o Wasze takie poczucie bezpieczeństwa. Teraz osoby spod znaku wagi. Zobaczymy, czego Wy możecie się spodziewać w przyszłym tygodniu. Waga, tydzień od 23 do 29 września. Waga od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku wagi? No tutaj karty pokazują, że przede wszystkim najważniejszą rolę w przyszłym tygodniu odegra mężczyzna bliski Waszemu sercu. To może już być Wasz partner, ktoś z rodziny lub też ktoś całkowicie nowo poznany. Z tym, że ta osoba spowoduje u Was tak zwane zwątpienie, taki przesyt, tak zwaną ból głowy, taką niechęć, już będziecie mieli wszystkiego serdecznie dość. I ta osoba też będzie tak jakby prowodyrem ogólnego takiego zastoju. Będą jakieś sytuacje, które nie będą do załatwienia. Jeżeli macie właśnie w przyszłym tygodniu do załatwienia jakąś taką trudną sprawę, to ze względu na tego mężczyznę nie da się tego załatwić. On tak jakby coś opóźniał. Z tym, że tutaj karta tego króla kielichów ewidentnie pokazuje, że Wy coś czujecie do tego mężczyzny. Mimo iż tak naprawdę w pewien sposób macie już go serdecznie dość, być może Was lekko denerwuje i też właśnie powoduje różnego rodzaju obsuwy, jakieś takie problemy. No tutaj też przede wszystkim właśnie karty tak jakby przestrzegały Was przed tym, że tak jakby głównym wyzwaniem przyszłego tygodnia będzie mężczyzna bliski Waszemu sercu. To teraz skorpiony. Zobaczymy, co tam u Was w przyszłym tygodniu. Skorpion, tydzień od 23 do 29 września. Skorpion od 23 do 29 września. Skorpion, co się może wydarzyć u osób spod znaku Skorpiona? No tutaj karty pokazują jakieś problemy, jakieś takie sytuacje, które nie będą do przeskoczenia. Ta historia o tej sytuacji możecie się dowiedzieć poprzez drogę zdalną lub też ktoś dosłownie może do Was przyjechać z tą informacją i tym osobnikiem, który Was o tym powiadomi, jest to mężczyzna, który Was już teraz na ten moment adoruje.
Z tym, że karta rycerza kielichów pokazuje mężczyznę, który bardzo szybko potrafi się zakochać, ale równie szybko potrafi się odkochać. Tak więc tutaj też uważajcie na tego osobnika. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osobę spod znaku Skorpiona, no przede wszystkim tutaj karty pokazują o sytuacjach, o takich historiach, które nie będą do załatwienia w przyszłym tygodniu, a to właśnie za sprawą mężczyzny, który być może mówi Wam, że coś do Was czuje i być może właśnie o tej całej historii, tak jak powiedziałam, dowiecie się poprzez drogę zdalną lub też ten mężczyzna właśnie do Was przyjedzie i Wam to powie prosto w oczy. To teraz Strzelec. Zobaczymy, co tam u osób spod znaku Strzelca. Strzelec tydzień od 23 do 29 września. Strzelec od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Strzelca? No tutaj karty pokazują ewidentnie kwestie zawodowe, Wasze miejsce pracy. Będzie dużo pracy, będzie jakaś spina, jakaś poważna rozmowa, czy to z Waszą koleżanką z pracy, czy też przełożoną. I tutaj też dojdzie troszeczkę więcej pracy, troszeczkę więcej obowiązków, będzie czegoś więcej do zrobienia, do załatwienia. Tak więc jeżeli chodzi właśnie o osoby spod znaku Strzelca, no przede wszystkim zwróćcie uwagę na Wasze środowisko zawodowe, na to, że tak jak powiedziałam, być może będzie poważna rozmowa dotycząca prawdopodobnie Waszego zaangażowania. Być może właśnie ktoś Wam zwróci uwagę, że być może się nie angażujecie za bardzo w swoje obowiązki i tutaj z tego względu dojdzie Wam coś jeszcze więcej. Teraz osoby spod znaku Koziorożca. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Koziorożec, tydzień od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Koziorożca? Koziorożec od 23 do 29 września. No tutaj przede wszystkim tak, jest to bardzo dobry tydzień dla osób, które chcą założyć własną działalność gospodarczą, które chcą poprosić o podwyżkę. Jest jakaś szansa załatwiania spraw powiązanych właśnie z dużymi pieniędzmi. Poczujecie, że macie siłę. Ogólnie będziecie tak jakby pewni siebie i tutaj też będzie bardzo dużo się działo. Wy będziecie w centrum uwagi, będziecie tak jakby rzuceni właśnie w taki wir, gdzie się dużo dzieje, dużo do Was przychodzi z zewnątrz, jest taki natłok informacji, natłok ludzi. Jest to też bardzo dobry okres dla osób, które na przykład szukają drugiej połówki, bo macie szansę poznać mężczyznę, który już się czegoś dorobił i być może ten mężczyzna, że tak powiem, straci dla Was głowę. Tylko też uważajcie na to, żeby się za szybko, za dużo nie działo, bo przedtem właśnie tutaj może przestrzegać karta 8 buław. W każdym razie, jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, jest to bardzo dobry tydzień na to, żeby załatwić wszelkiego rodzaju właśnie kwestie na przykład kredytowe, żeby kogoś spłacić. Tutaj też macie szansę uzyskania właśnie pomocy, poznania kogoś naprawdę fajnego. Tutaj też będzie to taki tydzień, gdzie poczujecie, że to tak naprawdę Wy macie tę moc, żeby budować własne życie. Teraz osoby spod znaku Wodnika. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Wodnik, tydzień od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Wodnika? Wodnik od 23 do 29 września. No tutaj tak, przede wszystkim jest jakaś sytuacja, która jest takim jakby zalążkiem czegoś. Karta Asa buław. Karta buław oznacza to, że jest jakiś taki moment zapalny, że coś się zaczyna dziać. Jest taki moment, w którym wszystko się zaczęło, a to wszystko może dotyczyć właśnie kwestii dodatkowego źródła dochodu, jakiejś takiej sytuacji, jakiejś takiej okazji zarobienia pieniędzy, znalezienia pieniędzy. Z tym, że tak, ta cała sytuacja może być powiązana właśnie z jakąś imprezą. I tutaj też jako taka przestroga. Może ktoś Wam coś zaproponować tak na szybko, tak w jednej sekundzie, w jednej chwili będzie jakaś propozycja, jakaś taka możliwość, jakaś taka sytuacja, ale nie bierzcie tej sytuacji bardzo na poważnie. O czym tutaj też może mówić właśnie ta karta Trójki Kielichów, bo karta Kielichów mówi o sytuacjach, gdzie Wy możecie nie być do końca brani na poważnie, bo to jest taki luz, taka zabawa, miło spędzony czas. Tutaj karty też mogą mówić o takiej sytuacji, na przykład gdzie znajdziecie jakieś pieniądze właśnie na jakiejś imprezie, gdzie ktoś może Wam coś zaproponować, możecie właśnie, jeżeli szukacie pracy, to no właśnie na jakiejś imprezie, na jakimś spotkaniu towarzyskim może się okazać, że ktoś Wam zaproponuje jakąś pracę. To teraz jeszcze tylko osoby spod znaku ryb. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień, czego Wy możecie się spodziewać. Ryby, tydzień od 23 do 29 września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku ryb?
No tutaj przede wszystkim tak, karta Królowej Mieczy pokazuje kobietę. Kobietę taką poważną, kobietę z zasadami. To może być jakaś pani urzędniczka, pani lekarz. Ta kobieta będzie miała duży wpływ na waszą rodzinę, na wasze najbliższe otoczenie i ze względu na tę kobietę w waszej rodzinie, w waszym najbliższym otoczeniu będzie się bardzo dużo działo. Jest jakiś taki natłok sytuacji, natłok osób. Tutaj też karty mogą pokazywać, że na przykład nie będziecie się z kimś dogadywać. Tutaj też mogą być problemy rodziny ze względu właśnie przez jakąś kobietę. Być może ta kobieta też ma duży wpływ na waszą rodzinę, na to, co się dzieje w waszej rodzinie. W każdym bądź razie tutaj mam wrażenie, że jeżeli chodzi o ryby, to karty właśnie bardziej was przestrzegają przed osobami tak zwanymi, które są tak zwanymi przyjacielami domu. Tutaj akurat chodzi o stricte przyjaciółkę, o jakąś kobietę, która w pewien sposób być może Wam czegoś zazdrości, ale ta kobieta będzie takim prowodyrem do tego, żeby się bardzo dużo działo w Waszym najbliższym otoczeniu. Tak więc to byłoby tyle, jeżeli chodzi o rozkład na najbliższy tydzień. Oczywiście wszystkim życzę udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!